A, witajcie, tadam! Dostałem list polecony z Wojskowego Biura Historycznego, na który czekałem praktycznie od świąt. On był wysłany dwudziestego ósmego grudnia, także trochę długo szedł. Co to jest za list? Ja badam dzieje mojej rodziny. Udało mi się odnaleźć informację, że w Wojskowym Biurze Historycznym znajdują się dokumenty dotyczące kariery wojskowej mojego dziadka Edwarda, Edwarda Derdzińskiego, czyli mojej linii męskiej, mojego przodka, którego niestety nie miałem okazji poznać, dlatego że on zmarł przed moim urodzeniem. A, i niewiele, prawdę mówiąc, na jego temat wiedziałem. Teraz wynajduję dużo ciekawych rzeczy, które jakby wskazują na to, że był to człowiek o bardzo ciekawym życiu i bardzo skromny, bądź w czasach P R L u bojący się troszkę opowiadać o swoich mm, wojskowych dziejach. Wiem, że brał udział w obronie Przemyśla w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. No i teraz tak, napisałem do Wojskowego Biura Historycznego, yy, znaleziono tam teczkę. sześć złotych kosztowały mnie skany, czy też yy, bardziej ksera. Jeszcze nie otwierałem tego listu, na razie go tylko przeciąłem i teraz na waszych oczach wydobywam wnętrze tej koperty i zobaczymy, co udało się tam znaleźć. Co tam ciekawego jest? Już chyba widzę, że będzie jakieś zdjęcie. Czekajcie chwilkę. Centralne Archiwum Wojskowe. Tak, więc tutaj jest moje, moje zamówienie. Yy, mam tutaj odpowiedź. Numer sprawy dotyczy zlecenia. Szanowny Panie, w załączeniu przesyłam trzy strony kserokopii A cztery z wybranych materiałów archiwalnych. Tutaj rachunek. I mam Centralne Archiwum Wojskowe. Starszy sierżant Derdziński Edward, syn Franciszka, urodzony szóstego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego, no to oczywiście mój, mój dziadzio. Urodził się w Przemyślu, gdzie mieszkały no, dwa pokolenia w zasadzie Derdzińskich. I wniosek o odznaczenie. Po raz pierwszy Brązowy Krzyż Zasługi. O, Derdziński Edward, stanowisko kancelista, zajmowane od dnia dwudziestego pierwszego marca dwudziestego dziewiątego roku. I wiem, że właśnie pracował dziadek w Wojskowej Komisji Uzupełnień. Powiatowa Komisja Uzupełnień Łańcut. Zgadza się, to jest to, co dokładnie mówiono mi, kiedy byłem dzieckiem.
O, życiorys. Syn Franciszka i Domiceli, religii rzymskokatolickiej, zgadza się. Babcia Domicela, niesamowita kobieta. Też nie miałem okazji jej poznać, ale mam nawet książeczki do nabożeństwa, które używała. Urodził się szóstego czerwca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Przemyślu, województwo lwowskie, i tu ukończył do tysiąc dziewięćset czternastego szkołę powszechną i dwie gimnazjalne. W lipcu tysiąc dziewięćset trzynastego został przyjęty do służby kolejowej w Przemyślu jako pracownik sezonowy. W czasie tysiąc dziewięćset siedemnaście osiemnaście należał do tajnej organizacji niepodległości yy, krajowej czy kolejowej. No to jest chyba ta yy, podobna sytuacja jak z moim pradziadkiem Rudolfem na Śląsku, który był członkiem Polskiej Organizacji Wojskowej. W dniu pierwszego listopada osiemnastego roku wstąpił ochotniczo do kompanii kolejowej. Dnia piętnastego maja dziewiętnastego jako, jako wyreklamowany dla kolei pracował w Przemyślu do czwartego listopada dwudziestego roku i dnia piątego lutego dwudziestego roku powołany do trzydziestego ósmego pułku chyba piechoty w Przemyślu, gdzie pełnił służbę jako podoficer zawodowy w stopniu starszego sierżanta. W marcu dwudziestego dziewiątego roku przemianowany na Urząd Administracji Wojskowej z przydziałem do P K U Łańcut, gdzie dotychczas pełni służbę. Jako członek założyciel czytelni T S L w wiosce rdzennie ruskiej Przekopana, powiat Przemyśl, pracował w czasie od dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego roku, to jest do chwili przeniesienia do P K U Łańcut. Wow! I pracuje w Związku Rezerwistów Koło Łańcut jako sekretarz koła. Dużo się dowiedziałem, naprawdę. Oj, jak rodzina się ucieszy, gdy wyślę im te informacje. Uzasadnienie wniosku i stopnie odznaczenia. Ochotnik, były podoficer zawodowy, przemianowany na urząd państwowy, wzorowy pracownik, pracował w tajnej organizacji kolejowej, no to jako sekretarz miejscowego koła, przyczynił się wydatnie do rozwoju tego koła. Na nadanie mu brązowego krzyża zasługi po raz pierwszy zasługuje w zupełności. Ja wiem, że dziadek na pewno miał jeszcze inny order, a mianowicie tak zwaną Gwiazdę Przemyśla. O tym tutaj nie piszą, ale mam no, dowody choćby w postaci wpisu do ewidencji tych odznaczeń i również piękne zdjęcie dziadka. To postaram się do tego filmiku dołączyć to jego zdjęcie jako okładkę filmu. Dzięki Wam wielkie, cieszę się, zaczynają się fajne rzeczy, bo spływają do mnie eleganckie, zamówione różne dokumenty. Czekam jeszcze na odpowiedź z archiwów państwowych w Berlinie w sprawie mojego drugiego dziadka. Bo drugi dziadek był młodszy, urodził się w tysiąc dziewięćset piętnastym roku i był Ślązakiem. I oczywiście, no jak Ślązacy, pełnił służbę wojskową w Wehrmachcie, był w Kriegsmarine. Udało mi się tam jego służbę wojskową na podstawie różnych i dokumentów, zdjęć i, i, i numeru poczty polowej zrekonstruować, ale wiem, że w archiwum w Berlinie jest dużo więcej jeszcze ciekawych dokumentów. Bardzo Wam dziękuję. Dbajcie o swoich przodków, od-, odkrywajcie ich, ich przeszłość, to są ciekawe sprawy. Kurczę, ile się dowiedziałem o dziadku. Wielkie dzięki.